To nie? Odleciały bociany, w polu ścięta kapusta, nowych dzieci nie będzie do wiosny. Posiwiały chłopakom gęste brody i lustra, i reumatyzm się przypiął do kości. Jesień lęgnie się w sadzie, już się wnuki starzeją, nie wypijesz już tyle i basta. Lecz gdy spojrzysz na zegar, widzisz, że jest dopiero za pięć dwunasta. Jeszcze tyle przed nami ciepłych skarpet do zdarcia, tyle pieśni możemy wyśpiewać. Niech poczeka w Orionie miodu Boża pół kwarta, święty Piotrze, przytrzymaj drzwi nieba. Wieczność długa i cicha, doskonała jak zero, życie mgnieniem, jałmużną, co łaska. Nam nie śpieszno, bo przecie na zegarze dopiero za pięć dwunasta. Wypijmy, kochani, za śmiech, wypijmy za muzy i grzech, za lata przeżyte wśród burz, pod wozem na wozie, no cóż, najlepiej brać życie pod włos. To żart przeznaczenia i los, ćwierć wieku za nami czy pół, raz miody, raz gorycz i sól, choć jutro zanurza się w mgłę. Wypijmy, kochani, za sens, za jutro wypijmy, wypijmy do dna, za jesień, za dzieci, za świat. Jeszcze śliwki pozbierać, zrobić placek i zacier, siąść z kompanią do wspólnej biesiady. Jeszcze przecie nie pora na testament i pacierz, kiedy dusza chce śpiewać ballady. Pociągniemy to życie jak uparty perszeron przy otwartej kurtynie w oklaskach. A chłopaki, dziewczyny, u nas w słońcu dopiero za pięć dwunasta. Wykochaliśmy swoje, trochę grzechów i błędów narobiło się z wdziękiem niechcący. Zatem jest co naprawiać, więc ich Boże nie księguj, życie pozwól do końca wysączyć. I niech jeszcze zostanie długo pusty nasz peron, tor pokrzywą niech sobie zarasta. Życie wciąga jak cyklon, no a u nas dopiero za pięć dwunasta.
Wypijmy, kochani, za śmiech, wypijmy za muzy i grzech, za lata przeżyte wśród burz, pod wozem na wozie, no cóż, najlepiej brać życie pod włos. To żart przeznaczenia i los, ćwierć wieku za nami czy pół, raz miody, raz gorycz i sól, choć jutro zanurza się w mgłę. Wypijmy, kochani, za sens, za jutro wypijmy, wypijmy do dna, za jesień, za dzieci, za świat. Wypijmy, kochani, za śmiech, wypijmy za muzy i grzech, za lata przeżyte wśród burz, pod wozem na wozie, no cóż, najlepiej brać życie pod włos. To żart przeznaczenia i los, ćwierć wieku za nami czy pół, raz miody, raz gorycz i sól, choć jutro zanurza się w mgłę. Wypijmy, kochani, za sens, za jutro wypijmy, wypijmy do dna, za jesień, za dzieci, za świat. Wypijmy, kochani, za śmiech, wypijmy za muzy i grzech, za lata przeżyte wśród burz, pod wozem na wozie, no cóż, najlepiej brać życie pod włos. To żart przeznaczenia i los, ćwierć wieku za nami czy pół, raz miody, raz gorycz i sól, choć jutro zanurza się w mgłę. Wypijmy, kochani, za łęk, za jutro wypijmy, wypijmy do dna, za jesień, za dzieci, za świat. Wypijmy, kochani, za śmiech, wypijmy za muzy i grzech, za lata przeżyte wśród burz, pod wozem na wozie, no cóż, najlepiej brać życie pod włos. To żart przeznaczenia i los, ćwierć wieku za nami czy pół, raz miody, raz gorycz i sól, choć jutro zanurza się w mgłę. Wypijmy, kochani, za sens, za jutro wypijmy, wypijmy do dna, za jesień, za dzieci, za świat.